Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie, kobiety przepiękne, w ten piękny poniedziałkowy <laughs> poranek. Dzisiaj mamy dla Was kolejnego gościa. Ze mną jest tutaj Izabela Bosek, specjalistka, słuchajcie, od branży chemicznej, także zupełnie inny biznes, ale właśnie to nam pokazuje, jak jesteśmy wszystkie różne, jak tak naprawdę każda z nas ma inną ekspertyzę i tak naprawdę jak razem wszystkie mamy te same cele, żeby stworzyć solidny, dochodowy biznes i pomagać ludziom. Witaj, Iza, cieszę się bardzo, że jesteś z nami. Przedstaw się proszę, powiedz, skąd się z nami łączysz i czym dokładnie się zajmujesz.
Witam serdecznie, piękne panie. Przede wszystkim niezmiernie jestem wdzięczna dziewczynom za zaproszenie mnie, bo chciałam wam pokazać moją historię i pokazać, że wszystko, absolutnie wszystko jest możliwe. Zaznaczam, że jest to taki lekki dyskomfort dla mnie występowanie dzisiaj, ale stwierdziłam, że najważniejszy jest mój przekaz i to, że wychodzę dla was, do was i chcę wam pokazać, chcę wam w jakiś sposób pomóc, a pomagając wam, pomagam też sobie. Skąd jestem? Polska, Śląsk, Zabrze, czyli wszystko jakby w Polsce. Od urodzenia mieszkam w Zabrzu i z wykształcenia i zawodu jestem chemikiem. I w zasadzie w tej chemii działam od 28 lat. A od stycznia tego roku, ja nie wiem, dziewczyny, ja wam się przyznam, że się czuję, jakbym była w zupełnie innej czasoprzestrzeni. Naprawdę, ja nie żartuję. <laughs> Ja po prostu mam takie odczucie, bo w momencie, kiedy szef mi powiedział, że goodbye, nie widzi dalszej współpracy ze mną, ja stwierdziłam, że w tej chwili to był jakiś mój, nie wiem, punkt krytyczny, że punkt taki tipping point to się nazywa chyba w języku angielskim, że to jest moja misja, to jest moje przeznaczenie, ja teraz widzę, co ja chcę naprawdę robić i dziewczyny, ja naprawdę jestem przekonana, że zrobię wszystko, żeby wam się żyło bezpiecznie i zdrowiej. A kim ja jestem? Ja jestem ekspertem w dokumentacji chemicznej z takim bardzo bogatym doświadczeniem produkcyjnym, a to doświadczenie produkcyjne pozwala mi zaopiekować się tym klientem kompleksowo i wyciągnąć takie niuanse w tej dokumentacji. Ja wiem, co pierwsze potraktować, co jest ważniejsze, co później. W ten sposób to tak wygląda.
Okej, czyli pomagasz swoim klientom zadbać o bezpieczeństwo całej dokumentacji też zgodnej z rozporządzeniami i z ogólnymi tutaj dyrektywami.
Tak.
No dobrze, ale powiedz, bo tak, chciałabym właśnie wrócić, ponieważ Ty byłaś na etacie przez całe swoje życie i tak naprawdę po 50 z tego etatu odeszłaś i też bałaś się, co będzie.
<laughs>
No dobrze, ale powiedz, co się działo w Twoim właśnie życiu, jak już zaczęłaś, myślałaś o tym, żeby budować ten swój własny biznes i zanim tutaj dołączyłaś do przestrzeni ze mną i z Małgosią, co się tutaj działo w Twojej głowie, nie wiem, w sercu, duszy, żołądku? Gdzie byłaś, zanim tutaj zaczęłyśmy razem wspólnie pracować?
Sobie tak zaczęłam prowadzić taką firmę na próbę, czyli będąc na etacie, małymi kroczkami sobie prowadziłam tak zwaną działalność nierejestrowaną. I tutaj musiałabym Wam podać przykład, co się w ogóle działo. To jest po prostu hit. To tak jak Ola bardzo często mówi, że my się sprzedajemy za tak zwane przysłowiowe groszki. Dostałam od jednego klienta, bo już miałam paru klientów, prowadząc tą działalność nierejestrowaną, dostałam od tego klienta takie super zlecenie związane z kosmetykami. Super projekt. No i tak siedzę, siedzę, robię tą dokumentację, robię, robię, analizuję, patrzę, kurczę, minęło prawie 12 godzin. No dobra, okej. I teraz co dalej? No to jest moment wystawienia faktury. Jak ja mam wystawić tą fakturę? Wy myślicie, że ja się upomniałam i powiedziałam, że trzeba by podnieść tą cenę? Nie, absolutnie. Ja wystawiłam fakturę, nie zgadniecie, za 150 zł netto. Mało tego, ja czasami pracowałam za tak zwane free. Totalnie free. Czyli posłuchajcie dziewczyny, mimo że ja wiedziałam, że tak nie powinnam zrobić, to było za mało. I ja bym wam powiedziała, że ja bym nie przebiła tego szklanego sufitu bez wsparcia dziewczyn w akademii i bez zmiany tego, jak się to mówi, mindsetu. Nie ma takiej opcji. Po prostu no, takie chochliki w głowie, no nie ma możliwości takiej, gdyby nie wsparcie dziewczyn. Tak to wyglądało, Olu.
Okej, czyli sprzedawałaś się za free, tak, za groszki, miałaś bardzo dużą tutaj ekspertyzę i bardzo duże doświadczenie i w ogóle jesteś naprawdę specem w tej swojej branży i za to się też charge'uje konkretne pieniądze, no ale finansowo to tutaj nie było odzwierciedlone.
<laughs> Tak.
No i jeszcze jak miałaś pracę na etacie, to jeszcze pensja i tak się należała, ale w pewnym momencie po prostu przeszłaś na swoje, więc nie można było tak robić. No dobrze, no to powiedz nam tutaj, co się zadziało od momentu, kiedy zaczęłaś tutaj współpracę z nami w Akademii, ze mną, z Gosią i też dziewczynami. Gdzie jesteś teraz?
Ja w zasadzie powiem Ci, Olu, wiedziałam, że prędzej czy później wejdę do Akademii i będę z Wami współpracować, z Tobą i z Małgosią, bo znałam Cię, ja nawet nie wiem, ile ja Cię znam, mi się wydaje, że ja Cię znam całe życie. Co spowodowało, że ja chciałam być w tej Akademii? Przede wszystkim chciałam się pozbyć tych tak zwanych ograniczających przekonań. I wiedziałam, że jak ja się pozbędę tego wszystkiego z tej własnej głowy, to ja nie ma takiej opcji, ja osiągnę bardzo szybkie efekty w moim biznesie. I to mnie przede wszystkim tak jakby zainspirowało. Po prostu pozbycie się tego i lecimy, że tak mówię przysłowiowo, lecimy z tym. Nie ma innej opcji. Jeżeli ja będę z wami, z pełnym waszym wsparciem, to po prostu jestem, no nie wiem, mój biznes jest taki, na takim top, że tak powiem.
Dokładnie, dokładnie. Czyli chciałaś się pozbyć tych chochlików, które ci mówią, że nie możesz wyceniać na stawki premium i w ogóle, że nie możesz się wyceniać.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No dobrze, no to powiedz nam w takim razie teraz, gdzie jesteś, czyli już tutaj współpracując z nami jakiś czas, jak teraz wygląda Twój biznes, jak wyglądają Twoje stawki, jak wygląda Twoja współpraca z klientami, gdzie jesteś teraz?
Olu, ja bym Ci powiedziała, że takim kluczowym krokiem w moim przypadku było, tak jak wcześniej powiedziałam, to skonfrontowanie się z tymi swoimi własnymi myślami i uświadomienie sobie swojej wartości jako kobiety, no naprawdę, jako kobiety sukcesu. Gdzie ja teraz jestem? Jestem w zupełnie innym miejscu. Ja powiem Ci, Olu, ja nie wiem, co się dzieje. To jakiś blow, jak to się mówi po angielsku? Blow minding, po prostu no, kosmos.
Mind blowing, mind blowing.
Tak, mind blowing, <laughs> że tak powiem. Powiem Wam tak, zmiana tego, jedna z dziewczyn się spytała, jedna z dziewczyn tutaj w momencie, jak wyście miały ostatni webinar i tak dalej, pytała się, skąd my wiemy, że my jesteśmy ekspertkami w swojej branży, skąd my to wiemy? A ja jej odpowiedziałam, że my to czujemy. Po prostu tak jest. Przed wejściem do akademii my się jakby nie doceniamy swojej wartości, a po wejściu do akademii my po prostu to wiemy, bo zmiana naszego mindsetu, wsparcie dziewczyn tutaj w Akademii ciebie i Małgosi, jak również wszystkich dziewczyn, które są jako grupa oraz realne efekty mojej pracy pomogły mi zauważyć, że przede wszystkim moja wiedza, moje doświadczenie, moja ekspertyza, to wszystko razem jest bezcenne, nienegocjowalne. Nie ma takiej opcji po prostu. I Powiem Ci, jakie ja też, co było takie dla mnie w momencie, jak jestem teraz w akademii, co się zadziało, że z czym miałam taki mały problem i też nie wierzyłam. Nawet Tobie i Małgosi się nie przyznałam. Mianowicie ja się cały czas zastanawiałam, jak ja stworzę tą ofertę premium w tej akademii, bo moja branża jest inna, ja nie jestem coachem, no kurczę, no za dużo zmiennych, pracując z tymi klientami wszystkimi, no to nie, no nie da się tego zrobić. I w momencie, kiedy przyszedł moment, że trzeba stworzyć ofertę premium, pod, jak ja to nazwałam tak pięknie, pakiet chemiczny premium, no na początku stworzyłam go pierwszy raz, taka nie byłam do końca zadowolona, potem go jakby zmieniłam i w tym momencie ja poczułam, o jacie, to jest niemożliwe. No taka dumna z tego byłam. Mało tego, bardzo często dziewczyny powtarzają, że są zakochane. Ja tak mówię, kurczę, zakochane. Naprawdę, ja jestem zakochana w swoim pakiecie chemicznym. Ja od razu wysłałam ten pakiet do klientów. Mało tego, nawet jak ci klienci stwierdzą, że to nie jest pakiet dla nich, to ja wiem, że za rogiem stoi kolejny klient, który doceni tą wartość, jaką ja zawarłam w tym pakiecie. A ten pakiet zawiera kompleksowość obsługi tego klienta, zawiera informacje na temat, co się stanie w momencie, jak przyjdzie kontrola sanepidu, w razie sytuacji kryzysowych, więc to było takie olśnienie. Naprawdę, ten pakiet to jest dla mnie super, ekstra. Więc jestem super zadowolona z siebie i dumna, Olu.
Okej, czyli generalnie były takie głosy w głowie, że nie da się stworzyć tak tutaj tego pakietu, że to jest trudne, że to jest niemożliwe w mojej branży, że nie.
Tak.
A jednak ten pakiet stworzyłaś i bynajmniej nie kosztuje on 150 zł, tylko zdecydowanie więcej i wysyłasz go do klientów. Mało tego, masz klientów, którzy już pracują z tobą za stawki zdecydowanie wyższe niż za groszki, prawda?
Tak. Zgadza się, absolutnie się zgadza. Zaczęłam się cenić, jako mam swoją wartość, no i jestem ekspertem, a to wszystko wiadomo kosztuje, ta ekspertyza i ja o tym wiem doskonale.
Cudownie, to jest niesamowite. Słuchajcie, ja znam Izę już tak kilka lat i nawet tak jak tutaj mamy, wiecie, tylko kilkanaście minut tej rozmowy, ale ona przeszła naprawdę bardzo długą drogę, właśnie taką mindsetową z rozdawania wszystkiego za darmo do wyceniania się, więc ty zrobiłaś naprawdę kawał dobrej roboty i to jest niesamowite, że dałaś się poprowadzić, że zaufałaś nam, dałaś się poprowadzić i sama doszłaś do tego, że zakochałaś się w tej swojej ofercie i sama teraz czujesz, <laughs> to jest warte swojej ceny i to sprzedajesz.
<laughs>
Także wielkie gratulacje, Iza, naprawdę dla Ciebie, bo ja wiem, jak trudne to było dla Ciebie i też jak trudne nawet jest to, żeby tutaj się na live z nami tym podzielić. Więc naprawdę chapeau bas, moja droga. Powiedz teraz nam, bo są dziewczyny, które nas oglądają, oglądają tutaj live'y.
Zgadza się.
Cześć Agnieszka, cześć Beata, cześć Kasiu, witamy Was serdecznie, cześć Gosiu, cześć Małgorzata, które też były na wyzwaniu i też my dostajemy przepiękne wiadomości od kobiet i prywatnie, i w komentarzach, że to wyzwanie było dla nich life-changing, że dało im mnóstwo takich aha momentów i rozważają dołączenie do Kobiecej Akademii Biznesu, no ale jednak, ale no nie wiem, czy to u mnie zadziała, czy w mojej branży zadziała, a w ogóle to ja nie mam pieniędzy, a w ogóle to może nie teraz, może we wrześniu. Co ty byś im powiedziała ze swojego teraz doświadczenia już pracy z nami?
Ja bym powiedziała na szybko, podjąć decyzję tu i teraz. Nie, nawet się nie zastanawiać, bo widać, jakie są efekty tutaj dziewczyn i mnie również, ale ja też sobie zdaję sprawę z tego, że są różne dziewczyny, niektóre potrzebują tego czasu. Mimo że było mi może było ciut łatwiej podjąć tę decyzję, bo myśmy się tak, ja cię znałam i myśmy się tak przeplatały cały czas. Ty tworzyłaś akademię, ja tworzyłam swój biznes i ja z automatu wiedziałam, że wchodzę w to wszystko. I też, ale co bym powiedziała tym dziewczynom? Jeżeli naprawdę zastanawiacie się długo, możecie również mnie spytać na Messengerze, jak to wygląda z punktu widzenia studentki tej akademii. Nie ma najmniejszego problemu. Oprócz tego, dziewczyny, ja bym dodała, my się to tak super wspieramy razem. Mało tego, chyba bodajże w piątek zadzwoniła do mnie jedna ze studentek, Urszula, że zauważyła gdzieś tam mój post i chętnie, mimo takich różnic, ja jestem chemikiem, ona zupełnie co innego robi, mimo takich dużych różnic, ona widzi jakąś nić porozumienia między nami i również chce mnie zaprosić na webinar, również coś wspólnego możemy stworzyć. Tak samo choćby z Alex. Dzisiaj Alex nie chce ze mną współpracować, a naraz jej się coś przypomni, o super, z Izą można by to zrobić. Więc no naprawdę rodzą się nowe pomysły. Więc ja naprawdę zapraszam w imieniu dziewczyn do tej pięknej drogi zmian w naszym biznesie, ale też w naszym życiu. A jeżeli mamy chwilę czasu, na sam koniec, ja oczywiście muszę wrzucić akcent chemiczny, bo nie byłabym sobą. Może dziewczyny znacie piosenkę Rihanny, Diamenty. Ostatnio właśnie ją słuchałam tuż przed tym live'em i sobie tak pomyślałam, że warto sobie ją, nawet jak ktoś nie lubi Rihanny, warto sobie ją po prostu nawet nie przesłuchać, ale przeczytać te jej słowa. Zobaczcie, ona mówi o tych diamentach, że my jesteśmy jak te diamenty na tym niebie. I teraz, że wrzucę ten akcent chemiczny. Diament jest najczystszą formą węgla, więc węgiel może w naturze występować w różnej postaci, jako węgiel, jako grafit, jako diament. I teraz tylko od nas zależy, od nas samych, jaką formę my chcemy mieć. Czy chcemy być tym pięknym diamentem, czy węglem? To jest pytanie do Was, dziewczyny. Dziękuję bardzo.
Przepięknie to powiedziałaś, aż nie mam nic do dodania. Tak, pytanie, czy chcemy być diamentem, czy chcemy być węglem, bo to od nas zależy. I oczywiście też diament w określonym środowisku, tak, staje się tym diamentem, węgiel inaczej w określonym środowisku staje się tym diamentem, więc dlatego zapraszamy do takiego pięknego środowiska w naszej Kobiecej Akademii Biznesu.
Tak.
Biorę to, Iza, normalnie myślę, że Małgosia też będzie zachwycona, tak, że tutaj tworzymy diamenty, oszlifowujemy diamenty w Akademii tutaj z postaci węglowej.
No, ja się cieszę.
Także dziękuję Ci bardzo za to przepiękne porównanie.
<laughs>
Kobiety, my zapraszamy. Jak widzicie, przedstawiamy Wam nasze studentki. Tutaj na grupie jest kilka live'ów z nimi. Każda z zupełnie innej branży, zupełnie innego biznesu, z zupełnie innym doświadczeniem, wiedzą, z innym backgroundem, a jednak wszystkie tutaj weszły do akademii i postawiły solidne biznesy, wyskalowały je, podniosły ceny kilkukrotnie, kilkunastokrotnie i dzieje się tutaj, pisze się historia na naszych oczach. Także jeżeli Wy chcecie też być kolejną success story, to serdecznie Was zapraszamy.
Magia.
Kliknijcie tutaj na link na górze, na dole tego wideo i zapraszamy Was do Akademii. Dziękuję Ci, Iza, bardzo, trzymam bardzo mocno kciuki i ja wiem, że u Ciebie to dopiero jest początek tych wszystkich cudów, które się dzieją.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam dziewczyny. Do usłyszenia.